Z boxingnewspl jest legenda brazylijskiego jiu-jitsu i legenda MMA Maciej Dezu Linke, witam.
Witam wszystkich.
Jak forma? Przede wszystkim.
Myślę, że jestem zadowolony ze swoich postępów. W szczególności, że ciężka praca, którą wykonałem do mojej ostatniej walki w Olsztynie na Warmii, pozwoliła mi zacząć przygotowania tym razem z wyższego pułapu. No i myślę, że na najbliższej walce będzie dużo, dużo, dużo lepiej.
Oglądałeś swoją walkę właśnie z Adrianem Zielińskim na Warmia Heroes?
Tak, obejrzałem ją z dwa razy.
Jak myślisz, jakie tam błędy popełniłeś?
Na początku byłem może trochę zestresowany, zbyt statyczny i dwa pierwsze low kicki na moją lewą nogę zmieniły cały mój game plan i zaważyło o losach walki. A jeżeli chodzi o błędy, tak naprawdę ostatnia minuta, kiedy byłem w parterze i byłem już w bocznej, powinno być po walce, a jakoś tam spanikowałem, nie wiem, o czym wtedy myślałem i to nie powinno się tak potoczyć. Ostatnia minuta powinna wyglądać całkowicie inaczej.
Opowiedz o swoich przygotowaniach do walki, która odbędzie się 31 listopada w Szwecji.
W Szkocji. Więc zacząłem przygotowania na 10 tygodni przed walką. Poprosiłem mojego kolegę klubowego Prokopa, Macieja, by pomógł mi w tych przygotowaniach pod względem kondycyjnym i przy dobieraniu sparring partnerów. Resztą zajął się mój brat Mariusz Linke, jeżeli chodzi o parter, i mój trener boksu Jura. Oddałem się całkowicie, tym razem całkowicie oddałem się w ich ręce i praktycznie kreatywne moje myślenia sprowadziłem do zera i wykonuję tylko ich polecenia.
Jesteś jedną z osób, która zaczynała brazylijskie jiu-jitsu i MMA w Polsce. Powiedz, czy twoim zdaniem rozwój MMA i parteru w Polsce idzie w dobrym kierunku?
Na pewno w dobrym kierunku, bo coraz więcej ludzi trenuje. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o brazylijskie jiu-jitsu, to myślę, że na Mistrzostwach Polski mamy więcej uczestników niż na jakichkolwiek innych sportach chwytanych, więc to na pewno jest to. Czym więcej ludzi trenuje, tym coraz bardziej staje się to popularne i dociera do coraz mniejszych miejscowości, do większej ilości ludzi. A jeżeli chodzi o MMA, MMA na całym świecie staje się coraz bardziej popularne. No. A największe gale wyznaczają trendy. No.
Czy odzywają się do ciebie inne federacje z Polski, z Europy bądź ze świata?
Nie no, na razie jest... Znaczy po Warmii udało mi się nawiązać kontakt z trzema właściwie federacjami, u których będę walczył i to teraz będziecie wiedzieli na przestrzeni tygodni. No bo do końca, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, do końca tego roku stoczę jeszcze dwie walki, oprócz tej w Szkocji.
Jaka jest twoja opinia na temat kobiecego MMA?
Znaczy, generalnie myślę, że jeżeli ktoś bardzo mi bliski, kobieta bardzo bliska, czy moja kobieta, moja córka miałaby walczyć, czy córka mojego brata miałaby walczyć w oktagonie, czy na ringu, no to mógłbym się bardzo stresować i nie wiem, czy bym chciał. Ale jeżeli ktoś, uważam, jeżeli ktoś chce cokolwiek robić i czuje do tego powołanie, to nie można mu tego odbierać. W szczególności, że już wcześniej mówiłem, niektóre walki kobiet są dużo fajniejsze niż te prezentowane przez chłopaków.
Czy uważasz, że Agnieszka Niedźwiedź może zamieszać w europejskiej i światowej scenie MMA?
Z Agnieszką trenuję praktycznie od samego początku, czyli od walki z Kiki. I postępy, jakie poczyniła, są jak dla mnie kolosalne, tak? Jeżeli chodzi boksersko, jeżeli chodzi o parter, o wszystko. Zobaczymy, jeżeli ma serce do walki i wytrwałość, to każdy może namieszać.
Okej, dzięki z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest ta chwila.
Chciałem podziękować wszystkim, którzy mi kibicują, wszystkim chłopakom z Gold Teamu. Mam nadzieję, że was tym razem nie zawiodę.
Dzięki wielkie.